Здесь так красиво, я перестаю дышать, yeah.
Witam bardzo serdecznie w drugiej części z tej racji żywnościowej, o której wczoraj żeśmy nagrywali odcinek. Myślę, że się spodobał wam, spodobała wam się część pierwsza, bo dzisiaj będziemy jedli. Yy, tutaj sobie zapakowałem, gdzieś ta karteczka była. Yy, czekajcie chwilę, bo tutaj gdzieś mi wpadła. Sobie tutaj to schowałem. O, jest, dobra. Yy, dzisiaj mamy posiłek B. W zasadzie rolatki wieprzowe w sosie. To sobie zjemy pod wieczór, bo teraz to jadłem sobie śniadanie, więc myślę, że sobie zjemy teraz posiłek C, czyli wieprzowinkę w sosie własnym. Dobra. Czy tutaj mamy pieczywo chrupkie? Tak, no to to pieczywo sobie trzeba zjeść. E, tak, e, napój herbaciany, to już wczoraj wszystko mieliśmy recenzję wszystkiego. Tu ma być jaki dzisiaj? Malinka. E, cytryna tu jest. Malina, dobra. Generalnie rzecz mówiąc, to ostatni zestaw sobie zjemy wieczorem dzisiaj. Co ma, co, co, to ma być specjał wieprzowy? Nie. Wieprzowina w sosie własnym, a to nie to. Bo tu są jeszcze dwie konserwy. O, jest. Już wam to wyjmuję. O, jest. Wieprzowinka w sosie własnym. I tak, to, to, co tu jeszcze mamy? Hmm, powidła śliwkowe. Aha, czyli tę śliw, śliwkę sobie zjemy. Yy, o, proszę bardzo, czyli to. Okej, dobra, to już można schować, bo to już nam się nie przyda. Generalnie mógłbym to zrobić w jednym odcinku, ale nie dam rady tyle zjeść. O, proszę, jeszcze tyle tego jedzenia, to jest ta, cała ta racja nadal jest pełna. Wczoraj tylko żeśmy jedną trzecią zjedli. Yy, dobra, no to tutaj karteczkę każdy chyba wczoraj widział. Jeszcze jak ją pokazywałem, więc chyba nie muszę dwa razy pokazywać. Yy, dobra. To tak, tą herbatę może zrobię. Zaraz tutaj. O. Bo dzisiaj mamy e, herbatę tą. E, co to jest? O smaku cytrynowym. Ma być malina. Ma być malina. Kurde, no teraz szukaj, gdzie to wpadło. Hmm. Trudno, no muszę poszukać. Gdzieś tu to wpadło, no tutaj to... O, jest malina, to nie to wyjąłem po prostu, okej. No ale ta racja jest naprawdę, no bo, na bogato ją zrobiono. Dobra, jest malinka. No i oczywiście tą sławną trutkę na myszy wsypujemy. Tak przynajmniej wygląda. O. O, dobra.
Te śmieci tutaj schowam. O, o, tak to się prezentuje. Dobra, zamieszamy dzisiaj widelcem. O. Dobra. No i to tak wygląda, tak jak ta wczorajsza. Tylko że ta wczorajsza racja to mieliśmy owoce leśne, a tutaj mamy tylko malinę, więc no troszeczkę się tam różni, ale nie za dużo. Dobra. Dobra, może być? Okej. Okay. Dobra, może tą wieprzowinę otworzymy sobie. Dobra, no to co otwieramy, tylko postaram się nie pobrudzić się jak wczoraj. Dobra. Tak, data do spożycia to jest... Jest to w ogóle napisane? Jest. siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. O, i mamy tutaj tak. Ryba rozdrobniona konserwa, składniki mięso wieprzowe dziewięćdziesiąt jeden procent, sól, woda, s, nie, woda, sól spożywcza, cebula suszona, błonnik bambusowy, smalec wieprzowy, przyprawy. O, no to jemy. Aha. To jest, yy, tak to wygląda. To jest raczej nic zwykłego jak chyba, yy, to wygląda mi jak ta mielonka wieprzowa. A i to z tymi sucharami chyba się je. Czekajcie, tutaj to zbiorę, bo tu widzę, że... O kurde. To jest mielonka wieprzowa. A i to tak się je, o. Hmm. Mielonkę wieprzową mamy. Dobra. Może tego nie będę tak rozwalał, bo się skończy tak jak ostatnio. No i generalnie to tak wygląda. Duża taka bryła mięsa wieprzowego, smalec, trochę galaretki. Ja to może sobie przyprawię, bo tutaj podobno przyprawy jakieś dali. O, są tutaj. Bo nie będę tego jadł bez smaku. Musi być jakiś smak. O. E, Tu jest papier do kibla. Chusteczki odkażające. O, jest. Nie, to jest cukier. Zaraz, gdzie jest? Tu są już jeszcze cukierki różne. O, czy to jest to? Kawa, kawę tu nawet dali. Wow. Na bogato, tu jakieś... Dobra, jest, znalazłem. To sobie już, o, przy okazji sobie może zjemy z tego kubeczka, co tutaj nam dano. Zjemy sobie, tu, tu jest cukierek z witaminami, jak tutaj dali. Witamina C. I jednego tofika zjemy i... Co to jest? Guma do żucia. No to będzie na koniec. A tutaj mamy przyprawy. O. Sól.
I pieprz. Pieprz, dobra. No to o. Resztę wrzucamy, bo nie będę reszty jadł. Ale no powiem, no jest kawa rozpuszczalna, ale ile tu jest jeszcze coś... A, są dwie kawy, dobra. I tu jest cukier, dosyć sporo tego cukru. Ale powiem tylko tyle, ta racja jednak nie jest taka duża, jak myślałem. Rosyjska racja żywnościowa jest o wiele większa. I mamy trzy razy więcej czekolady i w ogóle tych konserw. No dobra, no to co, trzeba to zaraz popieprzyć, żeby to było zdatne do spożycia. Ale ładnie, fajnie pachnie. Dobra. Posypiemy to pieprzem. To jako tako smakowało. O, mało tego pieprzu dałem. No i solą oczywiście. No tak generalnie rolatki wieprzowe to sobie zjem później, bo teraz to nie mam ochoty na nie. Dobra, sypiemy, sypiemy. No trochę przesadziłem z tym. No ale trudno się mówi. I generalnie tak to wygląda. O, jak. No trochę za dużo tego tutaj dałem, ale jak sobie to oddzielimy, to to tak wygląda. Jest bardzo dobre. Jak się przyprawi, jest pyszne. Czyli generalnie to jest taka zbita kostka mięsa. Dobrze zamknięta, żeby nam się żaden syf nie dostał. Jest to zwykła mielonka wieprzowa, jaką można kupić w sklepie. Jedynie może się różnić tym, że jest, że wojsko to produkuje. Oja. Ale dobre, bardzo dobra. Czuć mięso. Jak w wczorajszej e, potrawce z kurczaka. No kurde. Oni to galaretka, dobra. Ale jest bardzo dobre. Soczyste, takie aromatyczne, że tak powiem. No jak to oczywiście byśmy podgrzali, to oczywiście byśmy mieli to o wiele lepsze. No ale ja dzisiaj nie podgrzałem. Dobra. Trochę z tą solą przesadziłem, no ale trudno. Ale mięsko pycha. Polecam dla tych, którzy na przykład, nie wiem, jeżdżą rowerem, czy też chodzą na jakieś A S G. Taką konserwę sobie bierzecie dwie na przykład i macie obiad na cały dzień generalnie. Bo to można też na dwie osoby rozdzielić. No to trochę mało jest, ale z biedy zawsze można rozdzielić. Dobra. Pijemy herbatką.
No jest dobre, no nie mogę narzekać. Ta mielonka wieprzowa jest bardzo dobra. Szczerze nie mogę tego mielonką nazwać, bo miałem chrząstkę taką mocniejszą. To bardziej mogę nazwać, że jest świńska pupa, ale zawsze jak mój tata mówi świńska pupa w kapuście, jak się jadło wieprzowinkę w kapuście, a to jest zwykła wieprzowinka. Czyli to, co przed wojną żołnierze też mieli. Zwykła konserwa wojskowa. No. Dlatego ten pieczywo idealne. Herbatkę już wypijemy do końca. Dobra. A to dokończymy, bo generalnie mógłbym z tym powidła zjeść, ale nie będę tego mieszał, bo to będzie miało dziwny smak. O, tu zobaczcie, jaki ładny kawałek mięsa. No, szacun dla tych, co dali to w tej racji, bo bardzo dobre jest. To nie jest jakiś... Nie mamy tutaj na przykład mięsa takiego, że jest zmielone z jakimś tam świństwem, z kośćmi, że kości się wyjmuje. To jest wszystko... Tu jest bez kości i to nie jest oddzielone mechanicznie, bo to widać, bo mechanicznie jakbyśmy mieli mięso oddzielone, to by było widać, że ono jest idealne, pła-, idealnie płaskie, a tutaj mamy, widać, że tylko wyjęto kości, bo mięso, jak tutaj, tutaj nawet widać, jest takie, takie paseczki widać, to znaczy, że jest to mięso nie oddzielone mechanicznie, tylko oddzielone, tylko kości były oddzielone z tego. No i z tego bardzo się cieszę, bo chociaż możemy się najeść. O. Generalnie mógłbym to zdjąć, ale nie chcę, by mi znowu tutaj wystrzeli jak wczoraj. Widzę, znowu problem jest. O. Pieczywo oczywiście musimy zjeść dzisiaj całe, bo... Aha. To jest generalnie kolacja. To na kolację miało być przewidziane taka, no, taka średnia porcja. No. Bo na obiad mamy roladki, ale roladek to ja nie będę jadł generalnie. Zjem to.
Ale konserwa jak najbardziej. Bardzo dobra. Ale chyba coś mi się kojarzy, że można kupić te konserwy gdzieś hurtowo w jakiejś hurtowni, typu tam Selgros, czy tam coś, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywają te hurtownie, to widziałem, że były takie podobnej yy, barwy puszki. I to, i były też właśnie, tylko że tam był bigos, fasolka po bretońsku, więc może to, to jest hurtowo można kupić gdzieś. No. To by było fajne, bo, bo nie trzeba kupować racji, żeby spróbować, tylko sobie można kupić same konserwy. No, dobra. Resztka mi została. Ja już wszystko zjadłem już. Tutaj odłożę. O. Teraz sobie zjemy te powidła śliwkowe, tylko że generalnie jak ostatnio jadłem, to były, to był jakiś dżem truskawkowy. To on smakował... O, tutaj, zobaczcie. Yy, poczekajcie chwilę. O. To jest ten, yy, to jest powidła śliwkowe. Ostatnio jadłem dżem truskawkowy, to był taki słodki. No ale zobaczymy zaraz. Ech, pancer wafle by się przydały, ale no nie, to sobie zostawimy do kolacji. Yy. Dobra. No i tak to wygląda. To są powidła, no trochę mało ich jest, ale zaraz degustujemy. To wygląda jak taki ten sos barbecue. Dobra, próbujemy. Jest tak samo słodki jak e, ten dżem malinowy czy truskawkowy, jak wtedy jadłem. Jest taki sam słodki. Ale jak z sucharem, tym, tutaj z tym, z tym pieczywem zagryziemy, to nie jest taki słodki jak z tymi sucharami. Tutaj jest inny smak trochę, jak to pieczywo mamy. No. Ale to się lepiej z pancerwaflami je. Dobra. Jeszcze jeden wafel. To pieczywo. Jak zwał, tak zwał.
Generalnie teraz to ja powinienem zjeść posiłek B. No ale no, zjadłem sobie kolacyjkę, czyli posiłek C. To, czyli wieprzowinkę w sosie, pieczywo, powidła i koncentrat napoju. No to tą herbatę. Dobra. To wszystko zjemy, bo nie jest nawet takie słodkie, bo to jest powidła. Dżem jest trochę słodszy bardziej. No. No i tyle zostało. To wyrzucamy. Okej, dobra. To chowamy na razie. To pieczywo od wczoraj jeszcze jest. No, nie wiem, nie, nie, nie dam rady. Tą wieprzowiną się objadłem trochę. O. Chowamy. No i zobaczcie, mamy jeszcze tyle jedzenia przed nami zostało. No i tam oczywiście tych różnych akcesoriów. E, dobra. A suchara dokończę. Bo jeszcze zostały nam między innymi. Co jest? To, czyli cukierek z witaminą C, Diki o smaku cytrynowym, a tu są te takie kwaśne, o, akurat spoko. Cukierek z witaminą C. Tutaj mamy kofik, czyli cukierek o smaku kawy. A na koniec jest ta guma do żucia. Dwie, ale takie malutkie są. Dobra, to najpierw tego sobie tofika spróbujemy. No ja go jadłem chyba, pamiętam, w tej racji, co wtedy recenzowałem. Kurde, co jest? O, dobra. Jadłem go i nie był wcale taki zły, ale zaraz zobaczymy, jak smakuje ten. No i on tak wygląda, no. Pachnie kawą i tu tym espresso. No to co, próbujemy. O kurde, ja pierniczę. Prawie sobie zęba bym złamał. O kurde. Nie dość, że jest twardy, to jeszcze zęby skleja. O ja. O, ale dobry, ale dobry. O, dobra. To w ogóle ciekawostka, bo ta guma do żucia podobno redukuje próchnicę, chroni przed próchnicą. Czy mamy tutaj medyczną gumę do żucia? No spoko. Oral, Oral Cosmetic Product. Polski?
Tutaj mamy... Co? Albańska guma do żucia to jest. O kurde. Tu niby jest mięta, ale no nigdy nie wiadomo, co tam Albańczyk dał do tego. No i teraz cukierek kwasieluch, jeszcze tego muszę zjeść. Kurde. Jak ktoś ma protezę, nie polecam jeść tego kałowego, bo sobie można odkleić zęba. Ech, dobra. Próbujemy tego. Kurde. Dobra. I on... Ten cukierek z witaminą C, co tutaj teraz wyjąłem, wygląda jak taka zwykła landrynka, którą możemy kupić na przykład w różnych tam sklepach. No i jest żółta, czyli smak też cytrynowy. Ja jeszcze tylko przeczytam, co tu napisane jest tu skład, ale tu widzę, że się nie doczytam. Na pewno witamina C tutaj jest. Nie no, tu ja się ledwo co do... do, do, do co? To masz trzysta osiemdziesiąt pięć kilokalorii, no coś mi się nie wydaje, ale zobaczymy, dobra. Próbujemy, ale tego nie będziemy gryźć. Mmm, dobry. Dobry ten cukierek. Ma taką żelową, może nie żelową, przepraszam, źle się pomyliłem. Ma tą, taką galaretkę ma ten cukier powłokę, więc no nie odklei nam się ząb, jeśli coś. Nam się też nie podrażnią dziąsła, jeśli tam mamy pokaleczone coś, albo mamy aftę na przykład, to nam się nie pokaleczą zęby. Mm, dobry jest, ale o, jest klejący, ale nie jest twardo. Tak wygląda. No. Widzieliście przy okazji. Dobra. Ja tu trochę muszę ogarnąć, bo się z tego pieczywa tutaj nakruszyło. O. I wywietrzył, bo tym, tą wieprzowinką tak pachnie, że kurde. A to jeszcze nam zostały te dwie konserwy. Rolatki zostały i co tu jeszcze? Mm. Specjał wieprzowy. Rolatki i specjał wieprzowy. Mm.
A tu jest napisane, że wieprzowinę, tą co przed chwilą jadłem, zamknąć wieczkiem plastikowym i przechowywać nie dłużej niż dwie godziny, czyli jak otworzymy, to musimy to w ciągu dwóch godzin zjeść. No to to znaczy o tym, że tu chemii nie ma tyle, bo w tej sklepowej to możemy otworzyć i nam trzy dni na przykład jest, a tutaj tylko dwie godziny. A w samym przypadku potrawki z kurczaka i roladek wieprzowych, czyli no nie mamy tutaj chemii, bo generalnie nawet po, pięć, po czterech godzinach już takie danie nam się zaczyna psuć normalnie. Jednoznacznie widać, mamy tutaj zero chemii w tym. A może tam coś małego jest, ale nie ma tyle tych sklepowych, że otworzymy konserwę i leży na przykład tydzień albo dwa. A to może tylko dwie godziny, bo później już tam coś się psuje. Dobra. Ostatnia rzecz w dzisiejszym odcinku, czyli guma do żucia. Tak to przynajmniej wygląda. Guma do żucia. Dwie sztuki. Ksylitol. Guma do żucia słodzona w stu procentach naturalnym ksylitolem. Mięta. Co tu jeszcze ma? No, to przeczytałem, że redukuje próchnicę, chroni przed próchnicą. Albańska do tego chyba, albo się, albo źle przeczytałem. Ja przeczytałem aroma, ja myślałem cera alba. No to może jakieś ekstrakty są, nie wiem. Dobra, próbujemy tę gumę. O, coś tam. O, dobra. Zaraz sobie zżuję. A, czy to są... Tak ta guma wygląda, jest od Orbita. Od gumy Orbit jest może troszeczkę mniejsza. Ale nie, nie pachnie taką miętą jak te gumy sklepowe. Ona z bliska tylko troszeczkę pachnie. Czyli widocznie też tutaj tyle chemii nie ma, bo no nie, no nie pachnie miętą w ogóle. Bo normalnie byśmy to czuli, a tutaj tak nie pachnie, czyli znaczy to, że nie mamy tyle chemii. No to co? Próbujemy. Generalnie dwie mamy tutaj zjeść, no to zjemy dwie.